Cześć, z tej strony Radek z kanału GSME. Dzisiaj lecimy z zaklęciami na literę M, N oraz O. Jeśli film Ci się spodoba, zostaw mi oczywiście łapkę w górę i komentarz, zasubskrybuj też mój kanał. Zapraszam Cię też na mojego Instagrama, gdzie co środę na relacji pojawiają się quizy ze świata Pottera i inne ciekawostki. Założyłem TikToka i miło by było, jakbyś wpadł i mnie zaobserwował. Linki oczywiście zostawiam w opisie. Bez dalszego przedłużania, zaczynamy. Zaklęcia i czary na literę M. Zaklęcie oparte na partnerstwie, które tymczasowo zwiększa moc zaklęć rzucający. Ukrywa głowę ofiary w dyni. Podobno Corneliusz Knott padł ofiarą tego zaklęcia po tym, jak został pokonany przez Albusa Dumbledora w pojedynku w 1996 roku. Powoduje, że efekty pogodowe wywołane przez zaklęcia ustają. Zasugerowane w 1997 roku przez Artura Weasleya Ronowi przemienionemu w Reginalda Cattermole'a jako najlepszy sposób na pozbycie się klątwy deszczowej w biurze ministerstwa. Opatentowany urok przez Ministerstwo Magii do ukrywania pewnych obszarów przed mugolskimi widokami. Związuje język celów węzem uniemożliwiającym mu wypowiadanie spójnych słów oraz zdań i poprawne wypowiadanie zaklęć, dzięki czemu jest przydatny w pojedynkach. Rzucony w 1997 roku jako środek powstrzymujący niechcianego gościa na Grimmauld Place 12 przed zdradzeniem swojej lokalizacji komukolwiek innemu. Lewituje drewniane przedmioty kilka centymetrów nad ziemią i przesuwa je w dowolnym kierunku. W 1993 roku Hermiona Granger użyła zaklęcia, aby przesunąć choinkę w trzech miotłach obok jej stołu, aby ukryć Harry'ego Pottera, który przebywał nielegalnie w Hogsmeade. Lewituje i porusza ciałem. Sirius Black użył go na Severusie Snape'ie w 1994 roku. Wytwarza niewidzialną poduszkę nad celem, wykorzystywana jest przede wszystkim przy produkcji mioteł. Wykorzystywana przez Hermionę Granger, aby złagodzić upadek jej, Harry'ego i Rona w banku Gringotta w 1998 roku. Wyczarowywuje mroczny znak, który jest znakiem śmierciożerców, użyty przez Bartemiusza Croucha Juniora w 1994 roku na Mistrzostwach Świata w Quidditchu. Daje ofiarze nieprzyjemne przeziębienie i wyjątkowo mocny katar, który może spowodować zapaść, jeśli nie jest leczony. Przeziębieniu towarzyszy ciągłe kichanie. Wspomniany przez profesora Quirrella na pierwszym roku.
Uniemożliwia innym słyszenie rozmów w pobliżu, wypełniając uszy niezidentyfikowanym brzęczeniem. Został użyty w 1996 roku przez Harry'ego Pottera i Rona Weasleya na różnych nauczycielach i innych ludziach, takich jak Madame Pomfrey. Został stworzony przez Severusa Snape'a. Jak zauważyła Hermiona, prawdopodobnie to zaklęcie nie jest zatwierdzone przez Ministerstwo Magii. Jest to zaklęcie służące do zmiany koloru i stylu ubioru. Mutuje głowę ofiary, powodując, że wyrastają jej dodatkowe głowy, używane przez starożytnych egipskich czarodziejów, jak zauważył Ron Weasley w 1993 roku. Zaklęcia i czary na literę N. Zaklęcie wykrywające użycie czarów przez nieletnich czarodziejów, wspominane wielokrotnie w siódmej części serii w odniesieniu do Harry'ego Pottera. Zaklęcie o nieznanej formule powodujące szybkie oskalpowanie. Wytwarza strumień niebieskich iskier, może być używany ofensywnie jako pomniejsze zaklęcie pojedynkowe. Po zwycięstwie amerykańskiej drużyny narodowej w Quidditchu w półfinale Pucharu Świata Quidditcha w 2014 roku przeciwko Liechtensteinowi, czerwone, białe i niebieskie iskry wypełniły powietrze tak gęsto, że trudno było zobaczyć i oddychać. Wytwarza magiczne niebieskie płomienie, które można przechowywać w słoiku. Są one wodoodporne, jednak nie są tak niebezpieczne jak prawdziwy ogień. Te magiczne płomienie mogą być dotykane i trzymane w dłoni bez spalenia lub poparzenia jej. Wiadomo jednak, że przypalają materiały takie jak ubrania i rośliny. To zaklęcie było specjalnością Hermiony Granger. Wygasza światło różdżki, to przeciwczar dla zaklęcia Lumos. W 1994 roku Harry Potter i Hermiona Granger użyli tego zaklęcia, aby wyłączyć światło różdżki we wrzeszczącej chacie. Tworzy mgłę z końcówki różdżki. W 1927 roku Albus Dumbledore użył tego zaklęcia, aby wyczarować mgłę w Londynie, aby ukryć swoje spotkanie z Newtonem Scamanderem. Zaklęcia i czary na literę O. Sprawia, że na oczach przeciwnika pojawia się czarna opaska, przez którą nic nie widać i nie można jej zdjąć. Użyła go Hermiona Granger w siódmej części tomu, kiedy chciała ukryć przed portretem Phineasa Nigellusa miejsce pobytu Harry'ego Pottera, Rona Weasleya oraz swoje. Wymazuje określone wspomnienia. Hermiona Granger użyła tego zaklęcia, aby wymazać wspomnienia swoich rodziców w 1997 roku. Naprawia okulary, używane przez Hermionę Granger w 1991 i 1992 roku do naprawy okularów Harry'ego Pottera.
Zaklęcie, które powoduje wyczarowanie ognistej linii, która może związać i usidlić osobę będącą celem. Użyte w piątej części serii podczas pojedynku w atrium Ministerstwa Magii przez Czarnego Pana. Pozwala rzucającemu maskować rzeczy. Kiedy Xenophilius Lovegood wyjaśnia kwestię peleryny niewidki, wspomina, że większość tego rodzaju płaszczy jest stworzona właśnie za pomocą tego zaklęcia. Powoduje, że ukierunkowane obiekty atakują ofiarę. Jest szczególnie skuteczny w połączeniu z zaklęciem przywoływania ptaków, wykorzystywane przez Hermionę Granger w 1996 roku do zaatakowania Rona Weasleya przywołanym stadem kanarków podczas kłótni. Zasysa cel pod ziemię. Wyczarowywuje bukiet kwiatów używany w 1994 roku przez pana Ollivandera do testowania różdżki Fleur de la Cour. Prawdopodobnie użyte niewerbalnie przez Toma Riddla do podarowania kwiatów pani Smith. Odmiana tego zaklęcia mogła zostać użyta, gdy Hermiona Granger wyczarowała świąteczny wieniec, aby umieścić go na grobach Jamesa i Lily Potterów w 1997 roku. Usta ofiary zrastają skórę, użyte przez Letę Lestrange na dziewczynie z Gryffindoru na trzecim roku w Hogwarcie. Dziewczyna z Gryffindoru mówiła źle o Lestrange za jej plecami, więc Leta wyciszyła ją właśnie tym zaklęciem. To już koniec zaklęć na literę M, N oraz O. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw oczywiście łapkę w górę i komentarz. Zasubskrybuj też mój kanał i dołącz do Instagrama, gdzie co środę na relacji pojawiają się quizy ze świata Harry'ego Pottera i inne ciekawostki. Przypominam też o TikToku. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.